się latać. Jak zapewnia dr Andrzej Kruszewicz, ornitolog, a zarazem dyrektor warszawskiego zoo, początek sierpnia to najlepszy moment na oglądanie tego niezwykłego spektaklu.
Na początek młode bociany ćwiczą na gnieździe. Stoją na gniazdach, jak jeszcze jest troszeczkę wiatru, ustawiają się pod wiatr, rozkładają skrzydła, gimnastykują się. Czasem się taki oderwie, przerażony, zaraz ląduje, znowu się oderwie, znowu ląduje, ale no stopniowo nabierają wprawy, potem są takie przeloty na dach, na dom obok, to tak nabierają właśnie wprawy. No i w pewnym momencie cała rodzina opuszcza to gniazdo, zwłaszcza po żniwach, tak jak teraz, odlatują. No i na tych polach, tam się dzieje dopiero, bo po żniwach tam mamy dużo koników, czy po sianokosach jest dużo koników polnych, które nie mają gdzie się ukryć. Po deszczach wychodzą dżownice, poza tym gryzonie mają nagle odkryte swoje norki, więc pokarmu jest w bród, bociany szybko mogą się najeść, rodzice nie muszą latać z tym pokarmem, bo tuż obok są młode, więc łatwo je nakarmić. No i w efekcie jest dużo czasu na ćwiczenia. I wtedy możemy zobaczyć niesamowite zachowanie dorosłych bocianów, które ciągną za sobą te młode, pokazują im, zrywamy się, one startują, na początku niewprawnie, widać, że to rozkolebane, kołyszą się na boki, lądują przerażone, zdziwione. To jest tak, że dorosłi się zrywają i młody czuje się trochę zagubiony. Więc może być dwójka czy trójka takich młodych, wyjątkowo piątka, no ale muszą lecieć za rodzicami, więc to jest takie wymuszenie ćwiczenia. Rodzice za chwilę lądują, te maluchy też, widać, że to nogi szeroko, skrzydła w każdą inną stronę, na początku jest trochę bałaganu w tym wszystkim, ale ćwiczenia są powtarzane, powielane wielokrotnie w ciągu dnia, a poza tym ten organizm młodego bociana jest do tego stworzony, więc on szybciutko łapie te wszystkie bodźce. No i oczywiście to cała koordynacja, to jest przestrzeń 3D i taki bocian musi to wszystko skoordynować. Układ nerwowy musi wszystko zrozumieć, wzrok musi wszystko opanować, koordynacja, lądowanie, start, zawirowania powietrza, wiatr. Jest to bardzo intensywne, ale one czują, że to jest to, co powinny robić, że to jest ich prawdziwe życie, bo taki bocian jednak jest władcą przestrzeni. No i stopniowo nabierają wprawy, to widać. Także na drugą połowę sierpnia będą gotowe do dalekiej wędrówki do Afryki.